Siemanko widzowie, z tej strony Sharks i dzisiaj będzie kolejny odcinek z Brawl Stars na tym kanale. I dzisiaj mamy taki chellange do trzech sztuka, powiem wam. No, mamy trzy strzały niecelne. Taki chellange, że na przykład jak już trzy razy nie strzelimy i jak czwarty raz po prostu nie trafimy w przeciwnika, to przegrywamy. I musimy zginąć na starcie solo. Ja już przełączam tryb na gra solo i najłatwiej mi się wydaje, że nam będzie Rose'ą.
Time to Botany's my game.
No i grajmy. Nie zapomnij oczywiście o subiku oraz łapce w górę i napisaniu komentarza, jaka wasza postać jest najlepsza.
Time to take care of the weeds.
Kiełek! Pierwszy raz zabiję kiełka. O kurde. Albo nie, lepiej nie. Ono. Ono. Ale mnie... O Jezu, ale mnie podjeżdża. Kurde. Pyk. Pyk. Dobra. Pięknie. <laughs> Ścianę rzucił. Pyk. Pyk. Dobra, pięknie. Pyk. Dobra, więcej nie będę używał strzałów. Jeszcze ani jednego niecelnego strzału nie oddaliśmy. I już ten chellange mi się podoba.
You grow, girl.
Tam Maksiu chodzi. O Jezus. Ile on niecelnych strzałów zrobił. Ale jego chellange się nie dotyczy. Tylko nas. O Jezus. Ale nie podjeżdża. No 5 zadymiarzy zostało. Ja, Shelly, Max, Bull chyba.
I rose to the occasion.
I ktoś jeszcze.
Leave me alone.
O nie, pierwszy strzał nieudany. W dzisiejszym odcinku. Tutaj gdzieś siedzi Max. Tutaj Shelly. Ma ten gadżeta.
Oh, bother.
O nie, już drugi strzał. Kurde, ale słabo.
Grow, girl. Bloomin' heck!
Dobra, ja chyba włączam ulta i idę na Maxa.
Pyk. Jest, pięknie. Pięknie. Pyk. I pięknie. Ją rozjedziemy. Pięknie. Wygrana bitwa. I takie gry mi się podobają właśnie. Z wygranami. Nie, nie wiem, jak to powiedzieć.
Rosa is my name, botany's my game.
O, akurat mamy skrzynkę. Z wygranymi. O, miałem to na końcu języka, ale teraz otworzymy skrzynkę i zobaczymy, co w niej wyleci. Może nic, może monety, może punkt mocy, zobaczymy. Uwaga. Nic, nic, nic. Bonus, jest bonus. Gemy? Gemy, 5 gemów. Z tego, co słyszałem, już chyba ze skrzynek gemy nie można lutnąć gemów ze skrzynki żadnej. Ponieważ to chyba zostało wstrzymane. A my co? Gramy kolejną bitwę. Rose'ą. Rose'ą najlepiej, ponieważ w tej grze będę musiał oddać jeden strzał niecelny. O, widzicie, albo nie, nie będę musiał oddawać. Widzicie, jaki ma zasięg? Ale mały, ale szeroki zasięg ma. Więc to jest najlepsze.
Leave me alone.
O nie, pierwszy strzał. A ten już oddany celnie, dobra, spoko jest. O kurde, dwie szelki, serio? Pięknie tam się kłócą. Ja sobie może poczekam na Colta, gdyby nie ta Shelly.
Alone.
Tutaj gdzieś Colt siedział.
Oh, bother.
Może. O, o, o kurde. O kurde. Dobra. Minus 3 jeszcze. Nie.
Pedals to the
Dobra, biorę sobie Tarę. Ona ma daleki zasięg, więc jest dobrze. Dobra. Tara. A, i na skrzynki też możemy strzały. Tak samo jak i na postacie. O Jezus. Chyba nie, trafiłem. Tą jedną kartą. Pyk. O kurde. O, troszkę większy problem. Pyk. Pięknie. Jest! 5 HP! 5 HP! Wy to widzieliście?
O, Colt sam padł. A nie, bo Bibi tam. Dobra, idziemy od razu na Bibi. Co jeszcze mnie w te krzaki? Nie, to nie były krzaki, to były chmury. Te trujące. Ale i tak mamy na plusie pięknie. Świetnie. 11 ranga przy okazji, 10 żetonów dodatkowych. 26. Łącznie. Tarą nawet spoko się gra. Oczywiście ją na odcinku wydropiłem. Także ona jest szczęśliwa. Bo szczęśliwi widzowie dają mi zadymiarzy. O ja, ból za mną idzie. On chyba lagi ma. O ja. A może jednak nie. Ja uciekam. Nie chcę mieć z nim do czynienia. Czemu ja się dzisiaj tak mylę? Nie wiem, jak to powiedzieć. Do czynienia, o. O ja chyba, raczej ja mam lagi. Nie zdążyłem ulta jeszcze postawić. Dobra, będzie coś na plusie? Tak, oczywiście. Jak zawsze. Dobra. Kolejna bitwa. Se w skrzyneczkę pocelujemy. Dobra. Ale ja mam lagi, kurde. Co, mam jakiś problem z Wi-Fi? Ja. Nie mogę. Normalnie lagi mam. O, dobra. Tam się coś złego stało. My spocelujemy sobie w Piperkę. O nie, pierwszy niecelny strzał, dobra. Jest dobrze. Park trzeci. Dobra. O Jezus, Jackie. Nie. Ult. O, pięknie. No i ja tak mogę grać. Dobra, ja podjeżdżam może Jackie albo Daryla. Tylko te dwie osoby mam do wyboru. Serio na dwa hity. Dobra, i tak mamy na plusie, dobrze jest. Pięknie.
I oczywiście napiszcie w komentarzach, jakie wolicie odcinki, czy krótsze, czy dłuższe. Dobra, teraz zagramy może sobie Penny nie, bo jednym, no. Może o co mi chodzi, może nie wiecie, do końca nie powiedziałem. Penny, na przykład jak się nią przyceluje, no to na przykład idzie postać sobie i nią akurat się uderzy i postać sobie skręci w inną stronę, a ta rakietka, no w ogóle broń Penny w ogóle w innym kierunku oddaje strzał. W ogóle nie wiem, czy wy coś z tego zrozumieliście, co ja teraz powiedziałem. Dobra. Mi się wydaje, że Karl O no, Karl przegra. El Primo wygra. Warrior? Kto się nazywa Warrior? Dobra, ja i tak to wygrywam, co z Warriorem i tak wygram. SHARXOWY YouTube nie wygra. Ja wygram ze wszystkimi. Dobra. Może skoczymy sobie na Dynamike'a. Jeszcze... O nie, ile ja już? Ja już chyba dwa... Nie, trzy. Trzy niecelne strzały oddałem już dzisiaj. W ogóle w tej gierce. Co ja mówię? Dzisiaj to ja chyba z 10. Dosięgnę. O, to już też będzie celny strzał, bo wy ulta. To też się liczy. Tutaj Nita się kampi. Tak, jak myślałem. Dobra. Lecim. Lecim. Ja mam przy... Tam. Shelly. Bruno. To nie jest Shelly, to jakiś Bruno. Dobra, dziękuję. Znowu kolejna bitwa wygrana. Pyk. I ostatnia bitwa w tym odcinku.
El Primo is here.
Dobra, lecimy sobie po skrzyneczkę. O nie, Rico, dobra. Rico to ja się tutaj skampię. O Jezus, serio? <laughs> Haha, ja się od niego schowałem. Dobra, wlatuję w niego, wlatuję. Pyk. Dobra, <laughs> nara. Rico, rip. Dobra.
Hello. Dobra, znika. Znika. Ui. Trafiłem jeszcze w nią. To niemożliwe. Jezus, 286 HP. Ja to chyba nigdy nie miałem 1 HP tylko. Nie miałem tylko tego. A tak to miałem. Na przykład w tym odcinku 5 HP miałem.
Sin dolor no hay gloria.
Dobra, ja uciekam. Gdzie są... O, tam Shelly sobie chodzi. Nie, ja jej nie dosięgnę. O Jezus! Jest chyba drugi niecelny strzał w tej gierce. Ja to w ogóle już mam sklerozę, czy jakoś tak się nazywa. Sklerozę, o. Czemu ja się dzisiaj tak mylę na tym odcinku? Na tym odcinku się tak mylę. O Jezus! Rosa! Rosa, Rosa, Rosa! Zgin. Ja zginęłem. Ale Rosa też. Dobra. O, już myślałem. 6 pucharków. 10. ranga. Jeszcze mamy gwiezdne, nie gwiezdne żetony, tylko Star Points. Jezus. O, i na koniec właśnie sobie otworzymy skrzyneczkę. I zobaczymy, czy będzie jakaś postać. O, laguje się? Już myślałem. Będzie bonus? Nie ma bonusa. Nie dali mi bonusa. Dobra widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Żegnam, cześć.